2 lata temu podbiłaś serca europejskiej publiczności, zdobyłaś główną nagrodę właśnie na Eurowizji Kids. Jak bardzo zmieniło się twoje życie?
Zmieniło się, dużo się zmieniło. Po wygranej zaczęłam bardziej coś więcej nagrywać, tworzyć. No takie wielkie boom. <laughs>
Wielkie boom, ale już nie miałaś czasu chyba od tego momentu na przyjaciół, na znajomych.
Nie, nie, było, jest cały czas. Ja staram się połączyć to wszystko razem i mam taki kalendarz w sumie i mam czas na szkołę i dla rodziny i przyjaciół, więc oczywiście, że jest. To jest najważniejsze dla mnie, więc nie chciałabym stracić tego.
A poczułaś się, że weszłaś w takie dorosłe życie?
Ja jestem w sensie normalna, taka jak byłam, w sensie nastolatka po prostu. No i tyle, nie wiem. Może to jest trochę inne, bo wiem, że nie każdy koncertuje i tam nagrywa w studio i jakby robię takie rzeczy, ale z drugiej strony tak prywatnie i tak normalnie to jestem taka jak byłam, więc
A ty jesteś takim zdyscyplinowanym chyba dzieckiem od najmłodszych lat, bo jednak musiałaś cały czas ćwiczyć.
ja, jeżeli chodzi o dzieciństwo, w sensie w sumie nadal go mam, w sensie, bo nie jestem jeszcze taka, wiesz, więc no, mam 14 lat i jakoś no nie jestem dorosła, więc jakoś jeszcze to dzieciństwo mam. I powiem, że jest naprawdę super. No, cieszę się, bo spełniam swoje marzenia, jakby robię to, co chciałam robić i to jakoś naprawdę bardzo fajnie wyszło.
Bo wiesz, twoi rówieśnicy po szkole mają czas dla siebie, a ty jednak masz te obowiązki zawodowe, no bo to już jest praca, to co robisz teraz.
No tak, ale z drugiej strony to też jest dla mnie przyjemność, bo w sumie chciałam iść tą drogą i cieszę się, że miałam taką szansę. No ale ja to lubię, nie? W sensie...
Właśnie pojawił się twój najnowszy singiel, Toxic Love. Mogłabyś coś więcej o tym powiedzieć? O czym to jest utwór?
Okej, utwór jest o toksycznej relacji. Oczywiście to nie musi być chłopak i dziewczyna, bo to też może być, nie wiem, przyjaźń. W sumie miałam kilka takich sytuacji i chciałam po prostu o tym napisać piosenkę, bo myślę, że każdy w swoim życiu, I mean, może nie każdy, ale większość ludzi może miały takie jakieś sytuacje, nie sytuacje, więc pomyślałam sobie, że czemu nie napisać o tym. No, tym bardziej, że jeżeli piszę piosenkę, to chciałabym, żeby ona miała jakiś przekaz i żeby o czymś była przede wszystkim.
Bo wtedy.
Ty piszesz teksty?
Tak, piszę. Nie piszę sama, sama, przeważnie piszę z kimś ten tekst, ale chciałabym, zawsze chcę, żeby on był taki mój, bo jest taki prawdziwy po prostu od serca napisany.
Czyli temat ty wybierasz, a później sięgasz tutaj po pomoc innych, tak?
Tak.
A co z muzyką?
Tak.
Kto skomponował ten utwór?
Jeremi Sikorski, Trips i ja robiliśmy to na freestylu w studio, pamiętam, jak siedzieliśmy i coś tam zanuciłam, zanuciłam i oni zaczynają to grać i w ogóle wyszło to, co wyszło. Ale z nim się tak właśnie pracuje, że wchodzimy do studia na świeżo od początku, wszystko robimy melodię, wszystko na freestylu działało, więc właśnie dlatego bardzo lubię ten utwór, ponieważ on był taki po prostu napisany od serca i tak jakoś wyszło wspólnie fajnie. No i tekst też był napisany na miejscu od razu. W jeden dzień praktycznie już mieliśmy utwór napisany.
Powiedz mi, a kiedy ty zaczęłaś śpiewać? Ile ty miałaś lat w zasadzie?
Mała, mała, bo pamiętam w sensie, jak mieliśmy w domu jakieś tam mini karaoke, to zawsze jak coś tam sobie pośpiewałam razem z rodzicami czy coś. Nie wiem, może z 4, 5, gdzieś tak.
Mhm. A na lekcje śpiewu chodziłaś?
Nie chodziłam w ogóle. Ja i w sumie jestem takim trochę samoukiem, chociaż po Voice, czy nie, po szansie na sukces gdzieś tak, zaczęłam właśnie brać lekcje u Adama Czapli, który właśnie też jest trenerem wokalnym w Voice i tam się poznaliśmy, jest naprawdę super. I naprawdę bardzo fajnie uczy. Więc u niego czasami tam jestem, ale to bardziej, że tak w sensie, jeżeli chodzi o oddech, czy jakieś takie, wiesz.
A twoi rodzice również mają jakieś tutaj powiązania z muzyką? Śpiewają, grają?
Tak, no praktycznie moja cała rodzina jest związana z muzyką, tak jak ja i od małego właśnie ta muza była w domu. Nie, no mama śpiewa, to też w sumie, nie wiem, wszyscy grają, śpiewają, tak to u nas wygląda.
Ty miałaś wzorce idealne, co? <laughs>
Ja myślę, że tak. <laughs>
Każde święta są z kolendami śpiewane?
Jestem w domu, to no, są kolendy śpiewane, wszystko grane są nawet.
Jak wspominasz współpracę z Kają? Bo to chyba takie duże wydarzenie było w twojej karierze, w twoim życiu. Znałaś Kaję wcześniej, lubiłaś, była twoją idolką?
Do tej pory jestem fanką Kai.
Mhm.
Moja mama też jest dużą fanką i tak jakoś wyszło naprawdę dziwnie, bo nigdy bym się nie spodziewała, że kiedyś mogłabym, w sensie, wiesz, nagrać w ogóle duet z Kają, więc mega się zajarałam, jak właśnie usłyszałam, że jest taka propozycja. No i oczywiście się zgodziłam i jakoś, no, wspominam współpracę mega fajnie. Kaja też jest mega fajną osobą.
No to jest dla mnie trochę tak jak ciocia w sumie. <laughs>
Jest ta przyjaźń, została. To nie tylko numer typowo tutaj dla publiczności, tylko również są te więzy przyjaźni.
Tak.
A powiedz mi, wymarzony duet, z kim byś chciała jeszcze zaśpiewać?
Tak. Jeżeli chodzi o polskich artystów, to w sumie nie wiem, słucham teraz dużo takiego rapu, nie rapu, tak jakoś mega dziwnie, bo wcześniej nie słuchałam w ogóle. Co teraz jest takie fajne? Mata jest naprawdę super. Mata jest ekstra. Co jeszcze? Ojo jest super. No tam jest dużo takich artystów w sumie.
A zagraniczni?
Że taki number one to jest dla mnie Summer Walker i Bryson Tiller.
Mhm, jednak, więc być może twoje marzenie się spełni, co? <laughs>
Dziękuję, no dziękuję bardzo. <laughs>
Teraz podpisałaś kontrakt z Sony. Czy płyta będzie niebawem? Jak to wygląda? Jakie są plany fonograficzne?
Cały czas działamy intensywnie, tworzymy tam jakieś piosenki, nie piosenki, ale to w sumie ciężko powiedzieć, bo to zależy, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. Wolę na spokojnie wszystko zrobić, dopieścić wszystko i wydać taki świeżutki album, żeby to było takie dla wszystkich, żeby wszyscy mieli coś do posłuchania.
A o czym marzysz? Bo twoje marzenia się spełniają, tak, nie?
Tak, spełniają, jakieś mam good luck. Nie wiem, myślę, że może wydanie właśnie nowego albumu, co jeszcze, jakiegoś tam duetu. Nie wiem, mam dużo.
Mhm.
Naprawdę mam dużo. Moja lista tych marzeń jest ogromna.
Za 10 lat, gdzie się widzisz?
Ciężkie pytanie, bo może się dużo zmienić, ale chciałabym na scenie, śpiewając, nie wiem, robić to, co robię teraz.
Mhm. Spełniać swoje marzenia.
Nagrywać, bo to jest naprawdę super.
No to trzymam kciuki, żeby się spełniły twoje marzenia, twoje plany. I żebyś za te 10 lat nadal była na scenie i podbijała światową już scenę muzyczną.
Bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
<laughs>